Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dziś na moim stole akumulatorowa wiertarko wkrętarka marki YATO, model Y T osiemdziesiąt dwa siedemset osiemdziesiąt dziewięć. Zapraszam. E, moi drodzy, dzisiaj akumulatorowo wiertarko wkrętarka z udarem, tak? Bo o tym nie wspomniałem wcześniej. E, model Y T osiemdziesiąt dwa siedemset osiemdziesiąt dziewięć jest już na rynku dostępny od dłuższego czasu, więc to nie jest tak, że to jest jakaś nie wiadomo jaka nowość. Aczkolwiek jest to sprzęt, który się sprawdza, w związku z tym y, pojawia się on i u mnie. Jeżeli chodzi o obroty tego sprzętu, to mamy tutaj od zera do czterystu czterdziestu obrotów na biegu pierwszym, na drugim od zera do tysiąc sześćset pięćdziesiąt i tak jak wspominałem wcześniej, ma ona udar i tutaj na pierwszym biegu od zera do siedem tysięcy dziewięćset dwadzieścia, na drugim od zera do dwudziestu dziewięciu tysięcy siedemset. Jeżeli chodzi o maksymalny moment, to mamy tutaj czterdzieści newtonów. Masa nie za duża, ale już czuć, że to nie jest zabawka, tak? Że to nie jest jakiś tam plastik fantastic. W tym wypadku jest to jeden i trzy dziesiąte kilograma w wersji gołej, czyli tak jak to wygląda w tej chwili. Futerko metalowe, malowane na czarno. Jeśli dobrze pamiętam, to poprzednie wersje miały tutaj goły metal. I tutaj mamy możliwość uzyskania, że tak powiem, zaciśnięcia uchwytu od półtora milimetra do trzynastu milimetrów. Jeżeli chodzi o dopuszczalne średnice, które, jakby na które to urządzenie pozwala według producenta, to w drewnie jest to dwadzieścia pięć milimetrów, w betonie trzynaście milimetrów, natomiast w stali dziesięć milimetrów. W zestawie mamy samą naszą wkrętarkę. W zestawie mamy oczywiście uchwyt do paska, który jak wiecie na ogół nie jest przeze mnie montowany i w tym wypadku również nic się tutaj nie zmieni. No i mamy cały woreczek z niezbędną dokumentacją. Tak? To jest wersja Golas, czyli nie zawiera ani akumulatora, ani ładowarki. To musicie mieć swoje. Do testów we wstępie użyjemy dwuamperowego w pełni naładowanego akumulatora, a teraz przyjrzymy się odrobinę samej wkrętarce. Budowa standardowa, tu nie ma żadnych nie wiadomo jakich ekscesów, tak jak mówiłem, futerko metalowe. Jeżeli chodzi o pozycję sprzęgła, to mamy tutaj dwadzieścia pozycji. Pozycja numer dwadzieścia jeden to jest wiercenie, dwadzieścia dwa wiercenie z udarem. Przełącznik biegów pierwszy, drugi znajduje się u góry. Gumowana wszędzie tam, gdzie trzeba, łącznie z tylnią powierzchnią, żeby nam ułatwić po prostu ewentualne dociskanie. Jeżeli chodzi o wykonanie, to ja przyglądałem się jej dość uważnie i tu nie ma żadnych nadlewek, niedolewek, żadnych niedoróbek, ani tworzywa, ani gumy, nie ma się naprawdę do czego przyczepić. Przełącznik lewo-prawo w miejscu standardowym, więc nasz palec domyślnie już tam ląduje. I tak naprawdę jedyną rzeczą, do której mógłbym się w tej konstrukcji przyczepić, jest oświetlenie. Oświetlenie, ponieważ ono działa tylko w momencie, w którym mamy naciśnięty włącznik, czyli w momencie, w którym ona działa. Fajnie by było, gdyby ono gasło po kilku sekundach po zakończeniu. Natomiast to, na co niektórzy z Was zapewne już zwrócili uwagę, to jest to, że jeżeli chodzi o obroty, to regulujemy je po prostu dość płynnie naszym przyciskiem i mamy hamulec. Jak widzicie, zatrzymuje się niemal natychmiast. Spoko sprawa. Fajne zestawienie właśnie metalowego futerka oraz tych wszystkich pozostałych opcji, o których powiedziałem, w sprzęcie za stosunkowo niewielkie pieniądze, bo trzeba przyznać, że jest to sprzęt dość mocno budżetowy. Jeżeli chodzi o montaż naszego klipsa do zawieszania, to mamy taką możliwość zarówno z lewej, jak i z prawej strony, co powoduje, że wkrętarkę będzie się wygodnie użytkować zarówno osobie leworęcznej, jak i osobie praworęcznej, więc tutaj z tym nie ma najmniejszego problemu. Tyle, jeżeli chodzi o parametry techniczne. I teraz mamy małą zmianę, ponieważ ja się chowam, a do pracy idzie Emil. Dobra, to dzisiaj na sprzęcie działa Emil. Cześć Emil.
Cześć, siemanko.
E, moi drodzy, otwornica pięćdziesiąt jeden milimetrów, sklejka dwudziestka. E, otwornica, jak widzicie, średnio używana, więc ona jest jeszcze dość mocna. Bieg pierwszy.
No i poszła. Teraz najfajniejsze jest to, że <laughs> zobaczcie, jak fajnie utknęło z powrotem. Myślę, że jak na akumulatorówkę i na pierwszy bieg całkiem rozsądnie. To co? Mamy wkręcik sześć razy sto czterdzieści. Jak widzicie, bez problemu. To jak tu nam poszło tak jak nam poszło, to dla odmiany osiem razy dwieście. I jak widzicie, ósemka już w tym wypadku nie pójdzie. Dobrze, no to dla odmiany osiem razy dwanaście. Jak widzicie, idzie, ale ósemka to jest taka górna granica. I mamy wiertełko dwudziestkę, czyli teoretycznie pięć milimetrów mniej niż deklaruje producent. Jedziemy. No i jak widzicie, bez najmniejszego problemu. No dobrze, w tym momencie przeszliśmy na dwójeczkę, założone wiertło ósemka, to jest kawałek żelbetu, to jest nadproże. Jedziemy.
No jak widzicie, nie jest tak, że się nie da. Natomiast prawda brutalna też jest taka, że tego typu sprzęt no nie jest stworzony do pracy w żelbecie. Jeszcze w ramach takiego małego podsumowania to też nie jest tak, że wiertarka nie dała rady i pewnie poradziłaby sobie dużo lepiej. Niestety, jak widzicie, wiertło wymiękło. Moi drodzy, w ramach podsumowania generalnie sytuacja wygląda w ten sposób, że tak jak widzieliście, daje to sobie radę zarówno z otwornicą, yy, dało sobie radę spokojnie z dwudziestką, bez najmniejszego problemu. Radzi sobie w bardzo wielu sytuacjach i na przykład jeśli chodzi o żelbet, to ustąpiło nam wiertło, a nie wkrętarka. Co należy dodać i jak należy ten sprzęt podsumować w najbardziej prawidłowy sposób? Jest to wkrętarko, wiertarko, wkrętarka, wkrętarka budżetowa. Bo ten zestaw Golas bez akumulatora, taki jak Wam dzisiaj prezentujemy, to jest wydatek około dwieście złotych. Więc naprawdę są to śmieszne pieniądze za możliwości, które nam ten sprzęt tak naprawdę oferuje. Moim zdaniem jedno z lepszych budżetowych rozwiązań na rynku. Jak można to jeszcze, Emil, podsumować? Chyba nie ma po prostu na rynku nic innego, co na dwójce, przy tej ilości pracy, którą wykonało, dawałoby sobie spokojnie radę i było w tak skromnym budżecie.
Prawdę mówiąc, jeśli mówimy o skromnym budżecie, to za niecałe dwieście złotych nie kupimy nigdzie lepszego sprzętu innej firmy, można powiedzieć, bo to są ceny zaczynające się już od sześćset, siedemset, a zwyż idą.
Dokładnie, a tu macie za niecałe dwieście złotych, oczywiście bez akumulatora i ładowarki sprzęt z udarem, z metalowym futerkiem, z udarem, który działa i który sobie poradzi nie tylko i wyłącznie z suporeksem i z cegłą, ale poradzi sobie też spokojnie z żelbetonem. Da sobie radę ze wszystkim. Te testy, które widzieliście, to jest tylko część rzeczy, którą my tą wkrętarką robiliśmy i ona pracowała w ciągu, bez jakichś większych odpoczynków i mimo wszystko nadal radzi sobie świetnie. Więc myślę, że za te pieniądze warto naprawdę ten sprzęt polecić.
Warto.
To jest model, który jest na rynku od ładnych kilku lat. Mogę się mylić na pewno od trzech, ale ja podejrzewam, że od pięciu.
I on się w jakiś bardzo zaskakujący sposób nie zmienił, poza tym, że futerko z niemalowanego zostało po prostu pomalowane na czarno. To oznacza, że jest to konstrukcja na tyle dobra, że producent śmiało sprzedaje ją dalej. I myślę, że to jest najlepsze podsumowanie tego sprzętu na dzień dzisiejszy. My kończymy. Pozdrawiamy Was serdecznie. Zapraszam na materiały, które staram się, żeby były co poniedziałek, co piątek. Widzimy się na pewno już wkrótce. Do zobaczyska. Cześć.